Szczęść Boże i dzień dobry. Wakacyjna kolejna niedziela, lipiec w pełni. Wsłuchujmy się w Boże Słowo, niech ono prowadzi nas w te deszczowo-upalne dni. Z Ewangelii według Świętego Marka. Jezus przyszedł do swego rodzinnego miasta, a towarzyszyli mu jego uczniowie. Gdy zaś nadszedł szabat, zaczął nauczać w synagodze, a wielu, przysłuchując się, pytało ze zdziwieniem, skąd to u niego? I co to za mądrość, która mu jest dana? I takie cuda dzieją się przez jego ręce. Czy nie jest to cieśla, syn Maryi, brat Jakuba, Józefa, Judy i Szymona? Czyż nie żyją tu u nas także jego siostry? I powątpiewali o nim. A Jezus mówił im: tylko w swojej ojczyźnie, wśród swoich krewnych i w swoim domu może być prorok tak lekceważony. I nie mógł tam zdziałać żadnego cudu, jedynie na kilku chorych położył ręce i uzdrowił ich. Dziwił się też ich niedowiarstwu. Potem obchodził okoliczne wsie i nauczał. Żaden prorok nie jest mile widziany w swojej ojczyźnie. To dzisiaj widzimy w przypadku Jezusa, który przy swoich, tam gdzie spodziewał, spodziewać by się mógł, że będzie przyjęty wśród tych, który się wychował w Nazarecie, w swojej rodzinnej miejscowości, tam zostaje odrzucony. Prorok to ten, który jest znakiem obecności Pana Boga, prawdziwego Boga. Do tego za chwilę wrócimy. Gdybyśmy otworzyli pierwsze czytanie z Księgi Ezechiela, to tam Bóg do proroka Ezechiela mówi bardzo mocne słowa. Posyłam cię, żebyś był prorokiem pośród ludu o bezczelnych twarzach. Bardzo mocne, czyli prorok wie od razu, że do tych, których idzie, to oni nie będą patrzyli na niego przychylnym okiem, nie będą go zapraszać na kawkę, herbatkę, tylko ten lud o bezczelnej twarzy, od niego może spodziewać się złości, krzywdy, niezrozumienia. Ale, dodaje Pan Bóg, nawet jeżeli cię odrzucą, to będą wiedzieli, że prorok jest wśród nich. I to jest najważniejsze i tego trzeba się trzymać. Czasami nasza obecność przy Panu Bogu jest taka, że rzeczywiście możemy czuć się niezrozumieni wśród innych. Świat daje zupełnie inną Ewangelię. Ewangelia świata jest zupełnie różna od Ewangelii Dobrej Nowiny Jezusa Chrystusa. Zupełnie różna. I dlatego często możemy czuć się rzeczywiście odrzuceni. Ale trzymajmy się tego. Nawet jeżeli będziesz czuł się, że żyjesz pośród ludzi o bezczelnych twarzach, to jeżeli będziesz trzymał się Bożego Słowa, to oni będą wiedzieli, że prorok jest wśród nich, że ty masz w sobie obecność kogoś, kto nie jest z tego świata, kogoś, kto jest silniejszy niż całe zło tego świata. To pierwsza bardzo ważna prawda tutaj, która w tej Ewangelii nazaretańskiej bardzo mocno dochodzi do głosu. Dlaczego? Gdybyśmy otworzyli też Stary Testament jeszcze, szczególnie Księgę Rodzaju, To tam przy okazji tych narracji o patriarchach jest taki motyw tak zwanych bóstw rodzinnych, bóstw opiekuńczych. Ludzie byli w danej wiosce, w danym mieście, w danym państwie, byli ludzie, którzy się zajmowali rzemiosłem wykonywania figur bóstw. I te bóstwa potem były sprzedawane, handlowano nimi. Potem pokłosie tego widzimy też w dziejach apostolskich, święty Paweł też się z tym rozprawia. I te bóstwa miały za zadanie chronić dane domostwo, chronić daną rodzinę i tak dalej. Dlaczego o tym mówię w kontekście akurat tej Ewangelii? Dlatego, że akurat to odrzucenie z tego też właśnie wynika. My wiemy, jaki Jezus jest, skąd pochodzi, kim On jest. On teraz nagle mówi, że jest jakimś prorokiem, że jest jakimś znakiem, że mieni się kimś wyższym od nas. My patrząc też na Pana Boga, my byśmy chcieli, żeby Pan Bóg był skrojony na naszą miarę, żeby był stworzony nasz obraz i podobieństwo. Byśmy sobie chętnie ulepili albo wystrugali z drewna, albo um, ulepili z gliny, albo tam z czegoś innego sobie wyciesali jakiegoś bożka, który byłby na nasze życzenie, podobny do nas, żeby spełniał nasze zachcianki, nasze życzenia i tak dalej. Tak, niestety patrzymy często też na, na Jezusa Chrystusa, tak patrzymy na Boga. Niby w Niego wierzymy, ale wierzymy do tego momentu, dopóki On jest po, po naszej myśli, po naszej stronie. I ma być tylko i wyłącznie po naszej stronie. Tymczasem Jezus dzisiaj pokazuje, no właśnie, zupełnie co innego. Prorok ma być także znakiem, a może przede wszystkim ma być znakiem sprzeciwu, że nie wszystko, co robisz, jest dobre. I to Słowo Boże, które słyszysz, z tego błędu ci wyprowadza. Że zamiast sobie stwarzać Boga na swój obraz i swoje podobieństwo, odkryj, że Bóg ciebie stworzył na swój obraz i swoje podobieństwo i do tego ideału, do tego obrazu yy, staraj się coraz bardziej być podobnym, coraz bardziej do tego ideału wracać, tego ideału z raju. Yy, myślę, że na tą Ewangelię warto dzisiaj w takim kluczu yy, posiedzieć, w takim kluczu o niej pomyśleć. Yy, prorok yy, ma być znakiem sprzeciwu. Yy, pomimo właśnie tego odrzucenia, niezrozumienia, to po prostu miej w sercu to jedno słowo, trzeba przetrwać. Jezus od tych, od których mógł się spodziewać, że najwięcej miłości dostanie i zrozumienia, dostał od nich to, że chcieli go ze skały strącić w Nazarecie. Tak chcieli mu odpłacić, bo jego prorocka misja w ogóle nie wpisywała się w ich wyobrażenia, w ich kalkulacje, w ich przemyślenia. Może tak masz, może tak czujesz, że ci którzy są najbliżej ciebie, może przez nich nawet jesteś najbardziej niezrozumiany. Najważniejsze, żebyś był przy Bogu, On jest ostatecznym sędzią. Nawet jeżeli rzeczywiście żyjesz wśród ludzi, tak jak mówi Bóg przez proroka Ezechiela, o bezczelnych twarzach, to oni będą wiedzieli, że prorok jest wśród nich. Tylko słuchaj tego niesfałszowanego głosu Boga. Nie stwarzaj sobie Boga na swój obraz, swoje podobieństwo, ale odkrywaj w sobie podobieństwo do jedynego Boga.